Wieczorem 24 kwietnia 1965 roku 16-letni MichaelAndrewClark, uzbrojony w szwedzki karabin wojskowy Mauser z celownikiem oraz zabrany z sejfu ojca pistolet oraz spory zapas amunicji, zabrał bez wiedzy rodziców ich samochód. Wczesnym rankiem następnego dnia zajął pozycję na szczycie wzgórza, z którego rozciągał się widok na autostradę 101 w pobliżu Orcutt. Wraz ze wschodem słońca zaczął strzelać do przejeżdżających aut. Dwóch mężczyzn, 21-letni Charles Hogan oraz 28-letni Joel Koukup, którzy próbowali ratować ludzi w autach, zostało śmiertelnie postrzelonych. Kolejnych 11 osób zostało rannych od kul lub od ułamków szkła. Na miejsce dotarli funkcjonariusze z hrabstwa Santa Barbara i próbowali pochwycić strzelca. Ten jednak tuż przed złapaniem popełnił samobójstwo. Trzecią ofiarą nastoletniego strzelca był postrzelony w głowę 5-letni Kevin Dean Ryder, którego nie udało się w szpitalu uratować. Zmarł następnego dnia. Jeśli podobał Ci się materiał, pomóż nam w zwiększeniu zasięgu. Zostaw lajka i komentarz taktyczny. Wielkie dzięki i do usłyszenia.